Ja, ja to w ogóle miałem taką dwunastolatkę, co mi powiedziała, że jest dziewicą, ale nie analną. Bo właśnie nie chciała stracić dziewictwa, no ale rok później i tak już się normalnie w pizdę ruchała.
Ja nie jestem pewien, czy ja się budziłem, kurwa.
Viki Gabor? Viki Gabor jest mega fajny, podoba mi się Viki Gabor.
Nie masz z tym problemu, że jest taka młoda?
Nie.
Przecież ona by kurwa ostrzyła sobie zęby na fiucie.
Mm. Nie ma osiemnastu lat?
Ona piętnaście ma. Stary, już nieraz mu o niej mówiłem, żeby się zruchał jak szmatę.
<laughs>
Wiki ma piętnaście lat, to znaczy, że jest legalna.
Nie no, jak ma piętnaście lat, to znaczy, że jest małoletnia.
Jak miałem piętnaście lat, to wiedziałem o świecie więcej niż ty w, w twoim obecnym, obecnym wieku.
O Boże, dobra, wypierdalaj szczuras. Już kurwa, no bo zaczynasz takie argumenty, debilu jebany.
Co wypierdala?
O, ja wiedziałem, szczuras wiedział, chujów do dupy tyle przyjął, że wszystkie rozumy pozjadał. Co ty wiedziałeś, kurwa, o świecie?
No. No kurwa, a ty co wiedziałeś więcej o świecie? No to...
Ja nie powiedziałem, że wiedziałem więcej o świecie, ty powiedziałeś, no to słucham.
Ale nie, ty, ty się niby wkurwiłeś, że ja niby wiedziałem więcej o świecie.
Nie, no bo wiesz, tak stary, posta- postarasz się postawić wyżej, wiesz, nie?
Ja nie staram się postawić wyżej.
No ale to tak, tak to wygląda, no z perspektywy osoby stojącej ten, no to, że ty jesteś upośledzony, kurwa, i nie wiesz, jak to wygląda z boku, to tylko pokazuje, kurwa, jakie tutaj odklejeństwa nastały, kurwa, w tym umyśle skażonym.
Co ty mówisz w ogóle, kurwa?
Normalnie mówię.
Robisz z siebie ofiarę, kurwa.
Nie, ja pytam, ja zadałem pytanie, a ty nie potrafisz na nie odp- odpowiedzieć.
Manipulujesz teraz emocjami. Jakie, jakie pytanie? Dobra.
No słuchaj, nawet mnie nie słuchałeś, jakiego pytania zadałem, to teraz powiem ci tak, pierdol się, nie rozmawiam z tobą. Ja myślę, że w wieku piętnastu lat byłeś kurwa lamusem jebanym, na którego kurwa szczali i pluli.
No. Nieprawda, stary. Przede wszystkim tak, dobra, w wieku piętnastu, w wieku piętnastu lat.
I mi tutaj kurwa nie próbuj się stawiać wyżej ode mnie, no.
Dobra, w wieku piętnastu lat miałem za sobą już y, swoje pierwsze przeżycia seksualne, pierwszą, pierwszą zdradę, pierwszą zdradę.
Ale co ma do tego seks? Nie, nie, dobra.
Dobra, okej, no to pierwszą zdradę.
Pierwszą zdradę! No to ja się nie dziwię, że ci się laska puszczała, kurwa, tak szczerze, no, jak ty się tak zachowywałeś.
Ja, no bo...
<laughs> Bo ty tylko potrafisz powiedzieć, że o, ruchałem, jak byłem mały, to ruchałem, yy, jak byłem duży, to ruchałem.
No nie, no... No to dobra, to jakie...
I kurwa, tylko ruchałem, ruchałem.
No to jakie masz, jak, jakie ty masz jedno ciekawe przeżycie w swoim kurwa życiu, kurwa, tuściochu pierdolony?
Ale widzisz, widzisz, jak zostałeś wyprowadzony z równowagi?
Swoim dorosłym.
Totalnie się, kurwa, dominuje psychicznie, jak Maniek cię dominował. No słucham, kurwa, kolego.
Dobrze, no to ale wymień, no to wymień, wymień, wymień jedną rzecz, którą zrobiłem kurwa ciekawą w swoim życiu.
Nie, ale słuchaj. Jeżeli, jeżeli udowodnisz, koleżko, że w wieku piętnastu lat miałeś większe pojęcie ode mnie o świecie i o wszystkim, to wtedy ci wymienię.
No. Ale ty kur...
Na razie to sram na to, co ty do mnie mówisz, żebym ja ci coś udowadniać miał.
Dobra, to wymień jedno, no. Jak na razie to masz kurwa jedną dziewczynę od ośmiu lat.
To ty powiedziałeś, żebym... To ty powiedziałeś, żebym ci coś udowodnił.
I siedzisz, siedzisz kurwa przed komputerem i grasz w gierki.
Ale nie, no co ty powiedziałeś, żebym ci udowodnił? No słucham.
No to mówię ci, no jedyne co robisz kurwa w swoim życiu, to siedzisz kurwa grasz w K F C.
Ale nie, ty nie mów o mnie, powiedz o sobie. Ale nie, powiedz o sobie, stary.
No dobra, zostawiam cię. Ja stary wychodziłem, wychodziłem do ludzi, zapierdalałem, e, rozwijałem się, e, poznawałem przede wszystkim ta, tajniki ludzkiej psychiki, rozkminiałem to, jak ludzie funkcjonują, ludzkie umysły od, ma od maleńkości. Jestem w stanie rozkminić, kto kiedy kłamie i to ty do mnie przychodzisz, kurwa, z pytaniem, jakie kto ma intencje. Przypominam ci, stary, że zwracasz się do mnie z takimi, e, <clears throat> z takimi pytaniami, E, typu, no co ty myślisz o tym, szczuras? Co jak byś zrobił w takiej sytuacji?
Ale... Dobrze, szczuras, ale pytam dalej, co w wieku piętnastu lat takiego robiłeś, że, że ja w wieku piętnastu lat to byłem chuj przy tobie, no.
Dobrze, no. Okej, no dobra. No to mówię ci, stary, miałem laskę, która była socjopatką i która czerpała satysfakcję z tego, że ro- pogrywała sobie w taką gierkę psychologiczną. To wcale nie jest o dupach, to jest o ludziach generalnie. Ja, ja mam teraz taki detektor, kurwa.
<laughs> Nie jest o dupach, to o ludziach i chuj.
Nie mogę, szczuras, naprawdę, ty musisz być naćpany dzisiaj, bo ja naprawdę, ja cię uważam, że mądrego gościa, ale co ty dzisiaj wygadujesz, to jest jakaś tragedia.
Nie jestem, stary. Ty, ty, pierdolisz, ty pierdolisz głupoty, ty pierdolisz głupoty.
<laughs> A z kolei dlaczego powiedziałeś, że...
Czemu adwokata? Się sam bronię, kurwa.
A dlaczego nie mogłeś powiedzieć na przykład, stary, że wiedziałeś więcej o życiu?
No.
Yy, musiałeś powiedzieć, że wiedziałeś więcej o życiu ode mnie akurat.
No to to powiedziałem. No bo to ty powiedziałeś, że w wieku piętnastu lat laska nie może decydować o sobie, a według polskiego prawa seksualnie, no może decydować sama o sobie w wieku piętnastu lat, no. To kłócisz się, kurwa, z wykładnią polskiego prawa, z konstytucją.
Okej. Okej. A ja powiedziałem, że dla mnie to jest dziwne.
No. Dla ciebie nie, no i dlatego, powie- i dlatego ja powiedziałem, że ja w wieku piętnastu lat więcej yy, rozkminiałem niż ty, no.
Ale ty nie rozkminiałeś więcej ode mnie, akurat uważam, że to jest nieprawda.
<clears throat> Bo, bo to, co pierdolisz, to jest głupota. No bo to, co pierdolisz, to jest głupota.
Koleżko, w wieku piętnastu lat ja posiadałem pracę, chodziłem do szkoły, posiadałem też pewien nielegalny biznes, o którym nie chcę tu wspominać.
No. No. No ale co...
Ja byłem bardzo przedsiębiorczy.
Co a to bycie, bycie przedsiębior- czy bycie przedsiębiorczym to jest e, w jakiś sposób bycie rozwiniętym się?
I proszę mi tu nie zarzucać, że... Nie! Mieć posiadanie rozjebanej dupy i jakiejś dziwki, co się puszcza, to jest kurwa do czego dąży ludzkość, kretynie jebany. Nie mam siły już z tobą dzisiaj rozmawiać, paramaxil.
To jest coś, co się nauczy, kurwa. Prac, prac, pracowanie, pracowanie fizyczne w jaki sposób jest, jest rozwijające?
Przysięgam, nie mam już siły z tobą rozmawiać. Nie mam siły już z tobą rozmawiać, stary.
W jaki sposób praca fizyczna w wieku piętnastu lat jest rozwijająca, stary?
Nie mam siły. Nie mam siły z tobą
Rozpierda...
No tężyzna
rozmawiać już.
To jest, to jest,
fizyczna, gościu,
Nie mam siły,
no,
giga ważne, kurwa.
szczuras. Co ty mówisz, kurwa?
Teraz lepiej staje, lepiej śpisz.
tężyzna fizyczna, to dobrze sobie możesz iść, kurwa, na siłownię, no, w wieku piętnastu lat, tak samo ci to rozwinie.
Eee, odpierdol się, teraz ja się wkraczam, kurwa, w wojnę. Ja się wkurwiłeś.
Nie, szczuras, ty jesteś kurwą!
Że już lepiej jest pójść na...
Jebać cię, szczuras!
Odpierdol się od siłowni.
Ja nie wiem, czy szczuras dzisiaj jakiś jest ten. W sensie, naprawdę, paramaxil, jakoś dzisiaj gadasz głupoty trochę.
Dobra, szczuras na cycki lubi cycuszki, kurwa, koniec tematu.
Właśnie, szczuras to...
Dlaczego niby, kurwa?
No nie wiem, kurwa.
<laughs> Zamknij mordę.
Jezu, ej, to proszę cię, wytnijcie tą rozmowę i to wstawcie dziś, kurwa, bo to jest hit, ja...
Masz jakiś atak, kurwa, naprawdę, musicie, wy musicie, musicie, wy musicie trenować, kurwa, stary. Czuję smak wakacji.
Ja pierdolę, trzecia dwadzieścia.
Idę do fizycznej pracy. Wydaje mi się, że niech kto się rodzi albo kto jest młody, no nie planuje tego, że w przyszłości będzie wykonywał pracę fizyczną. Bo jeżeli, jeżeli masz takie ambicje, no to znaczy coś z tobą jest nie tak. No zawsze ludzie mają raczej ambicje, żeby kurwa coś osiągnąć w życiu, nie? E, przynajmniej.
Może ktoś chce mandarynki prozrywać i co wtedy?
No ale Dlaczego akurat? Dlaczego nie robisz czegoś, czegoś zajebistego?
Bo nie wiem, chcę być pomarańczowym królem, kurwa, na przykład jak Testowino.
Nie, ale w ogóle ty jaki ty jesteś, kurwa, płytki, paramaxil, ty serio tak?
Właśnie chujo, a może ktoś kurwa chce...
Nie, poczekaj, poczekaj, zacznijmy od tego, co ma praca, kurwa, w ogóle do tego.
No.
Ty powiedziałeś, że osoba nie powinna dążyć do pracy na kasie, a ja właśnie jestem totalnym przeciwnikiem tej teorii.
Przede wszystkim, no, nie? Żeby starać się być na szczycie łańcucha.
Ponieważ wtedy jest łatwiej być na szczycie łańcucha, jak wokół są, wiesz, tacy, co nie chcą brać udziału w zabawie.
Żeby być na... <laughs> Nie, nie wiem, nie rozumiem, stary, co ty mówisz? W sensie, ty, ty tak pierdolisz dla pierdolenia.
Jakbym powiedział, że wyruchałem, kurwa, czternastolatkę, jak miałem piętnaście lat i mnie zdradzała, <laughs> i to byś zrozumiał. <laughs> No, <laughs> co ty pierdolisz?
trzynaście, jak ona miała dwanaście.
Trzecia rano, szczur mi jebany coś pierdoli, a szczur mówi tak, jebany japczan coś pierdoli.